Pamiętajcie, kamienie muszą wrócić dokładnie w to samo miejsce, albo powstanie masa alternatywnych rzeczywistości.
Nie martw się, Bruce. Zero zmian w historii.
Jakbyś chciał, to wiesz, mogę się przyłączyć.
Dziękuję za propozycję, ale załatwię to sam. Nie pajacuj tu, jak mnie nie będzie, dobra?
Nawet gdybym chciał, cały ten cyrk zabierasz ze sobą. Będę tęsknić, stary.
Nie rób scen, Buck.
To jak długo to potrwa?
Dla niego tyle, ile zechce, dla nas pięć sekund. No co, gotowy? Dobra, widzimy się niedługo, tak?
Na bank.
Skok kwantowy za trzy, dwa, jeden i powrót za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Gdzie go wcięło?
Nie mam pojęcia, marker się zgadza, powinien tu być.
No ściągnij go.
Próbuję.
Cholera, ściągnij go!
Próbuję, mówię przecież.
Sam. Idź zagadaj.
Kapitanie?
Hej, Sam.
Czyli coś poszło nie tak, czy coś poszło tak?
Widzisz, jak już podrzuciłem kamienie na miejsce. Pomyślałem, że może spróbowałbym tego życia, o którym mi tyle mówił Tony.
No i jak to wyszło?
Wyszło pięknie.
Cieszę się, Steve. Całym sercem.
Dziękuję.
Trochę mnie tylko smuci, że będę musiał żyć w świecie bez Kapitana Ameryki.
O, no tak. Byłbym zapomniał. Przymierzysz się?
No i jak?
Jakby nie była moja.
Ale jest.
Dziękuję. Nie przyniosę ci wstydu.
Dlatego jest twoja.
To może byś coś opowiedział.
Nie. Chyba zachowam to dla siebie.